Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym filmie, a w dzisiejszym filmie będzie rozpakowywanie, czyli unboxing nowego inkubatora, ale zanim to zrobimy, stwierdziłem, że jeszcze coś do tego dołączę i pozbieramy sobie jajka. Zobaczymy, ile jest. Jak wiecie, cały czas działam na y, paszy naturalnej, także Także zobaczymy, jakie są efekty. Co prawda minęły dwa dni, ale widzę, że już się coś polepsza. Także zacznijmy od tego. cztery, cztery, tutaj tak, jeden, jeden. Także mamy już sześć jajek. Tutaj zero, nie wiem, dlaczego tu się nie niosą. Tutaj nic, nic nie ma, dobra. Także to wszystko, co u góry. Tak, przechodzimy tutaj. Dwa. Także mamy osiem. Tutaj trzy. Czyli mamy już tutaj dziesięć, jedenaście i dwanaście, trzynaście. Także moi drodzy, trzynaście jajek dzisiaj i I co? Wczoraj miałem dwanaście, przedwczoraj chyba dziesięć czy dziewięć, także jest coraz lepiej. Mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej. A tymczasem przenosimy się do unboxingu inkubatora. Jak widzicie, jesteśmy w dość nietypowym miejscu, także jesteśmy w moim pokoju w zasadzie, ale to już mniejsza z tym. Przed nami mamy inkubator, nowy inkubator. Jest to inkubator ręcznie robiony, zakupiony na Allegro. Znajdziecie na pewno takie na czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto, dwieście jajek chyba. Możecie sobie wejść, wpisać inkubator i zobaczycie. Zakupiłem go za sto dwadzieścia złotych i dwadzieścia złotych wysyłka. Jest to inkubator na czterdzieści jajek i mam nadzieję, że nam posłuży. Szczególnie do lęgów, do silek. Oczywiście zaraz pokażę Wam już, ile mam jajek odłożonych od silek, ale przed tym przejdźmy do unboxingu inkubatora.
Także mamy już przed nami inkubator i zacznijmy może od jego środka. Także, moi drodzy, mamy tutaj oczywiście e, siatkę, która, na której będą położone jajka. Zaraz Wam tą siatkę z bliska pokażę. O, więc tak wygląda siatka. Oczywiście jest zrobiona z płyty meblowej. Wykonanie może nie jest za ładne, ale ma to służyć. Także wydaje mi się, że wystarczy. Jajka się na tym kładzie i, i tak jak macie w inkubatorach plastikowe, to tutaj jest po prostu taka. Oczywiście odkładamy sobie to na bok. Następną częścią jest e, talerzyk. O, nawet przy Was zauważyłem, że są to dwa talerzyki plastikowe, więc mam nadzieję, że też posłużą mi na długo. Także, moi drodzy, kolejną częścią inkubatora jest um, są żarówki, które już Wam pokazuję. Tak wyglądają żarówki. Są dwie żarówki czterdziestowatowe i oczywiście wychodzi tam kabel w prawym dolnym rogu. Tutaj i zaraz Wam pokażę część, która jest odpowiedzialna za temperaturę. Także mamy regulator temperatury, może Wam przybliżę. O, teraz dobrze widać, od szesnastu do trzydziestu sześciu stopni, tysiąc do tysiąca voltów chyba to oznacza. Oczywiście my będziemy mieć na trzydzieści sześć stopni. Jest standardowa wtyczka i jest miernik temperatury. Czyli wydaje mi się, że tak będzie, że jak osiągnie w inkubatorze będzie temperatura trzydzieści sześć stopni, żarówki się wyłączą, a jak będzie maleć, to zaraz się włączą. Także wydaje mi się, że na, na takiej zasadzie to będzie działało. Oczywiście co jeszcze mamy? Mamy kabel zasilania całego inkubatora, czyli żarówek, który podpinamy do tego, a to regulator podpinamy do gniazdka. Także tak to wygląda. A teraz Wam pokażę mniej więcej, gdzie wszystko jest. Także inkubator ma mniej więcej wysokości dwadzieścia centymetrów, szerokości czterdzieści, czyli tu ma czterdzieści, wysokości dwadzieścia, no i tu też czterdzieści, także czterdzieści na czterdzieści. I Jest wykonany z takiego zbitego steropianu czy pianki, coś co trzyma ciepło. I co mogę wam jeszcze powiedzieć? Generalnie zrobione jest całkiem fajnie. Do przesyłki bym się troszkę, e, troszkę bym ją potrasował, ponieważ przesyłka była tylko zafoliowanie tego, co załóżmy uszkodziło mi tutaj w jednym miejscu inkubator w przejeździe. O, w tym miejscu, jak widzicie, jest taki pęknięty, ale już nie będę tego zwracał, już bez przesady. W niczym to nam nie zaszkodzi. Także teraz wam pokażę jajka od silek. Oczywiście do inkubatora mamy dołączoną instrukcję obsługi, w której jest napisane instrukcja inkubacji inkubatora, jak rozpakować, jak go podłączyć, jak go przygotować do inkubacji, jak go, zaraz wam powiem, jak go tutaj, o, tutaj chwileczkę dajcie mi, jest też tutaj jak należy ustawić regulator temperatury, jak należy dbać o jajka i jaki jest czas wylęgu. Tabelka po prostu, o, teraz widzicie, jaki jest czas wylęgu każdego z ptactwa. Także tak to wygląda i tutaj jest e, prześwietlanie jajek, jak należy prześwietlać jajka i jak należy e, stawiać jajka na, na tej, o, na tej siateczce oraz, oraz jak czyścić inkubator. Także instrukcja jest naprawdę pomocna. Na ten regulator dostajemy roczny, roczną gwarancję. Także jak najbardziej fajny zakup, podoba mi się, wszystko profesjonalnie e, przystosowane i, i co? I to w zasadzie na tyle w tej instrukcji. Także jak widzicie, mam trzynaście jajek od silki, dziesięć tu i trzy tu. Jeszcze dwa dni i wstawiamy inkubator. W najlepszym wypadku będę jajek miał siedemnaście, a w najgorszym piętnaście. Także zobaczymy, ile będzie, ponieważ szara też już chyba nosi codziennie. Także też jestem zadowolony. Kto też pamięta, yy, za czasów pięćdziesięciu subskrypcji, coś takiego na tym kanale. Yy, oczywiście już tego filmu nie ma, ale unboxing inkubatora też był u mnie na kanale. Także kto pamięta, ten pamięta. Jednego widza nawet do teraz pamiętam pod nazwą Mati. Yy, zdjęcie profilowe takiego z, y, z pingwiny ma-, z Madagaskaru chyba tam. Taki, nie jestem pewien, ale kto wie, ten wie. I, i co, moi drodzy, to w zasadzie tyle, co chciałem wam powiedzieć. Jeszcze, e, jeszcze wam pokażę, tutaj wezmę tylko te jajeczka i pokażę wam e, dziurki wentylacyjne. Także tutaj jest dziurka wentylacyjna i w drugim narożniku, w drugim narożniku również. Więc tak to wygląda. I co, ja będę się z wami żegnał. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, łapce w górze i miłym komentarzu. Do następnego odcinka. Cześć!